Cześć kochani! Dzisiaj przepis na krem szparagowy. Zaczął się sezon, więc trzeba wykorzystać i kilka razy zrobić w sezonie taki krem. Szparagi są bardzo zdrowym warzywem, lekkostrawnym, zawierają sól, potas, magnez, witaminę B6, żelazo, także warto korzystać, póki są dostępne. Tak jak wspomniałam, dzisiaj przygotujemy krem z białych szparag. Będą potrzebne, ja akurat robię tutaj z dwóch pęczków, już sobie poobierałam, tak żeby jak najwięcej obrać tych wszystkich, tego łyka, które jest, bo potem ono się źle miksuje w blenderze. I takiej wielkości kawałki pokroiłam. Rosół już mi się grzeje w garnku. Mam przygotowany od kiedyś miałam w słoiku, także wykorzystam go dzisiaj do tego kremu. Wsypuję szparagi, niech już się zaczynają gotować. I na te dwa pęczki mam jakieś 1,5 litra rosołu. W tej chwili, jeżeli okaże się potem po miksowaniu, że zrobi się za gęsty ten krem, to zawsze jeszcze trochę rosołu mam i będzie można to rozrzedzić. Teraz skroję do tego w kostkę 3 ziemniaczki. Kostka nie musi być jakaś bardzo drobna, bo i tak wszystko potem będzie blendowane. I ziemniaczki też wrzucamy do garnka z szparagami. Garnek przykrywamy i gotujemy do miękkości. A w międzyczasie kroimy cebulę w kostkę i podsmażamy na masełku. To masełko też już mi się rozpuszcza w drugim garnku. I taką zeszkloną cebulkę też dodamy do szparag i do ziemniaczków. Teraz cebulkę wrzucamy na masełko i podsmażamy ją. Cebulka jest podsmażona. Przesypuję ją teraz tutaj do garnka, ale taka jest ładnie zeszklona. Przesypuję już ją do garnka ze szparagami i z ziemniaczkami. I teraz gotujemy do miękkości. To w sumie to jest jakieś 15-20 minut, kiedy ziemniaki i szparagi będą miękkie.
Szparagi już są ugotowane, także teraz zupkę wyłączamy i studzimy. Studzimy po to, żeby blender nam się nie stępił od gorącej zupy. No i też nie fajnie się robi, jak parzy w ręce. Dlatego ja zupę przestudzam i wtedy będę ją blendowała i wtedy też spotkamy się przy dalszej pracy. Zupka już jest mocno przestygnięta. Teraz tutaj mam w miseczce 2 żółtka. Biorę trochę tego jeszcze ciepłego bulionu, żeby zahartować te żółtka, żeby nam się nie ścięły. I rozmieszamy je tylko w tym bulionie. I potem dodamy już do zmiksowanej zupki. Także to na razie odstawiam. I teraz trzeba zmiksować całą zupę. I druga porcja zblendowana. I teraz dolewamy te żółtka już z bulionem. Mieszamy, żeby nam się nie ścięły. I w tej chwili podgrzewamy bulion, tą zupę, bo podgrzewamy już tylko do momentu, aż zacznie się gotować. Teraz zupkę mieszamy i podgrzewamy do momentu, kiedy zaczną się pojawiać pierwsze bąbelki, żeby nam te żółtka się nie ścięły w zupie, bo będziemy mieli taką ala jajecznicę, a tego nie chcemy. W tym momencie jeszcze dobrze jest sprawdzić, czy jest dosyć doprawiona zupa. Ja miałam rosół, więc w zasadzie było już całkiem dobrze. Jedynie bym dodała troszeczkę jeszcze pieprzu. I mieszamy od samego dna. Raz, żeby nam się nie przypaliło, a dwa, żeby nam się nie zrobiła jajecznica, tak jak już mówiłam.
Krem jest taki w sam raz gęsty, nie jest za gęsty, jest akurat. Jeżeli byłby zbyt gęsty, zawsze można go rozrzedzić jeszcze rosołem albo wodą. Zupka zaczyna się gotować i to jest moment, żeby już ją odłączyć. I pyszny obiadek gotowy. Krem szparagowy z grzankami. Jeżeli komuś filmik się podoba, zapraszam do subskrybowania, łapka w górę, do pisania komentarzy, bo to pomaga w rozwojowi naszego kanału. Zapraszam na kolejne filmy. Do zobaczenia.